Cześć, witajcie serdecznie. Pierwsza rzecz, Bojek zdechł. Ja byłem 4 dni na podróży służbowej, wróciłem wczoraj wieczorem, no i w czwartek przed południem dostałem od syna wiadomość, że Bojek niestety nie żyje. Poprosiłem o zdjęcia ryby, no syn wyłowił rybę, zrobił jej zdjęcia z prawej, z lewej strony. Słuchajcie, nie dopatrzyłem się na zdjęcie żadnych oznak, które by sugerowały, że ryba była chora. Nie wiem, co się stało, no nie będę wnikał, nie będę się na siłę niczego doszukiwał, po prostu muszę pogodzić się z faktem, że ryba zdechła i tyle. I zostawmy już ten temat. Jak widzicie, akwarium mocno po przecince. Stan, jaki zastałem po powrocie wczoraj późnym wieczorem do domu, wyglądał właśnie tak. Część pędów, jak widzicie, no wygląda dobrze, wygląda znośnie, szczególnie okrągłolistna rotala wygląda ok. Natomiast ja jakiś czas temu mówiłem Wam, że ja tutaj ciężkie boje toczę w tym akwarium, jeśli chodzi o twardość wody konkretnie. Moje GH w tym akwarium potrafi w ciągu tygodnia urosnąć nawet o 100%. Po podmianie mam to GH 8, a przed kolejną podmianą to GH wynosi między 14 a 16 nawet, nie? Więc rośnie to GH mi niestety na przestrzeni tygodnia bardzo dużo. Winnego mam, jest to ten dolny żwirek, bo tutaj są dwa rodzaje żwiru wysypane. Winny jest ten dolny żwirek, który jest tutaj wysypany, a na opakowaniu którego producent nie raczył napisać ani słowa o tym, że żwirek w jakikolwiek sposób wpływa na parametry wody. No niestety ważny cash, a nie to, co się sprzedaje, jakość tego, co się sprzedaje. No ale co zrobisz? Ja jakiś czas temu już zaobserwowałem też takie skoki i zacząłem też jakiś czas temu po prostu szukać, jak sobie z tym poradzić. No i wiele osób mówi, no podnosić trochę wyżej potas, podnosić trochę wyżej magnez, ale też trafiłem na takie rzeczy, takie informacje na przykład, że jeżeli rośnie GH, to wcale nie oznacza, że musi rosnąć w takim samym stopniu, jakim rośnie wapń, nie musi rosnąć też i magnez, prawda? Może być tak, że wapń skoczy ci powiedzmy o 80% do góry, a magnez skoczy tylko o 5% do góry. Że nie jest to powiedziane, że to będzie tam 1 do 3, 1 do 4, 1 do 5 i tak dalej. Nie, wcale tak nie jest, mówią ludzie.
I powiem Wam, że coś w tym jest, ponieważ ja sobie sprawdziłem sobie testami przed podmianą, jak to u mnie wygląda. No i powiem Wam, że na przykład GH wychodziło mi 14, ale test na magnez pokazał mi zaledwie 6 ppm magnezu, nie? Więc no, z GH 14 wynikałoby, że tego magnezu jest dużo więcej, nie? Natomiast test pokazuje, że jest go 6 i takie niepewne jeszcze 6. Chociaż testy też trzeba, na testy trzeba brać poprawkę. Ale do rzeczy, powiem Wam tak. Wiele osób, z tego co ja czytałem, wiele osób mówi, że jeżeli magnez jest powiedzmy w rozsądnych ilościach, wartości są w granicach rozsądku, nie wyjaśnili do końca, co to są granice rozsądku, ale zakładam, że są to wartości, no powiedzmy, nie przekraczające 100 i nie spadające powiedzmy poniżej 30 czy tam 40, nie? Tak powiedzmy sobie załóżmy. To bardziej trzeba się skupić na tym, co się dzieje z potasem i magnezem. I tu się bardziej skupić na proporcjach tych dwóch rzeczy. I powiem Wam, że coś w tym jest, bo ja jakiś czas temu podniosłem sobie tutaj w tym małym akwarium potas do 24 i magnez do 10. Pilnuję, żeby magnezu było dyszka, a potas po podmianie dźwigam sobie do dychy. I te właśnie długie pędy tej rotali okrągłolistnej, jak widzicie, one wyglądają w miarę normalnie. To jest właśnie efekt tej zmiany. To jest właśnie efekt tej zmiany. Natomiast no, Ludwigia palustris Super Red, jak widzicie, no dalej ma takie jeszcze nie do końca normalne liście. Ona jeszcze tutaj cierpi. Podobnież jest z rotalą SP Green, która no dopiero zaczyna coś tutaj wyglądać. Niektóre pędy przynajmniej zaczynają już wyglądać normalnie. Natomiast większość jeszcze tych pędów tej rotali zielonej no, pozostawia wiele do życzenia. Cała reszta roślin już wygląda przyzwoicie, choć tempo wzrostu powiedziałbym, że wszystko rośnie, większość może, nie wszystko, ale większość rośnie w tempie powiedzmy no umiarkowanym, ale niektóre mają tempo wzrostu bardzo wolne czy wolne. Tyczy się to przede wszystkim rotali SP Green, która wolno bardzo rośnie. Ale tak jak mówiłem kiedyś Wam, że ja ją dostałem w stanie no, opłakanym i próbuję tutaj ratować coś z niczego, nie robić. Więc zobaczymy jak to zagra. Ja też troszeczkę się obawiam teraz jednej rzeczy, bo też wyczytałem, że kurka, jak coś się dzieje przy wysokim, znaczy generalnie, jak coś się dzieje z potasem złego w akwarium, nie typu na przykład występują jakieś tam niedobory, to generalnie roślina próbuje te wszystkie mobilne rzeczy, które ma, przesuwać do góry, ku szczytowi Żeby wytwarzać stożki wzrostu, żeby wytwarzać nowe liście. No a to, co niemobilne, zostaje w starych liściach i to jest też, jak parę osób napisało w internecie, że to jest też bardzo często przyczyną pojawienia się na starych liściach krasnorostów. Krasnorosty generalnie najpierw pojawiają się na starych liściach, ponieważ tam znajdują się bardzo dużo pierwiastków niemobilnych, między innymi na przykład żelazo, między innymi jakieś tam chyba nawet związki wapnia, ktoś tam pisał i tak dalej, i tak dalej, które generalnie stanowią pożywkę dla krasnorostów, więc na to też taki tips może, nie wiem, ja jeszcze nie próbowałem tego weryfikować nic i nie próbuję nawet tego, słuchajcie, weryfikować, bo nie chcę znowu wywoływać gdzieś u siebie krasnorostów, tym bardziej, że 54 stanęła mi na nogi. Więc nie chcę wywoływać u siebie tych krasnorostów, ale takie coś też wyczytałem, żeby zwracać też na to uwagę, żeby tego potasu gdzieś tam przypadkiem w którymś momencie nie było za mało, bo wtedy jest problem, czy żeby ten potas nie został gdzieś tam przez coś przyblokowany, bo wtedy zaczynają się na dole problemy. Co do 54, słuchajcie, udało mi się chyba wyczyścić ją z krasnorostów. Wygląda to bardzo dobrze. Generalnie obydwa akwaria są w mocnej przycince i dużej podmianie, ponieważ ja za 2 dni wypitalam na urlop. Zasłużony, ciężko zapracowany urlop. Nie będzie mnie przez 3 tygodnie. Mój syn się będzie tymi akwariami zajmował, chociaż jego zajmowanie się ograniczy się jedynie do podawania wyliczonych dawek nawozów i dolewania odparowanej wody i karmienia ryb. I to jest wszystko, co on będzie robił. Zastrzegł mi wprost, on się chlapać z wodą nie będzie i tyle. Tak więc tak to wszystko u mnie wygląda. Filtry wyczyszczone, wypucowane i tak dalej. Oczywiście nie zdezynfekowane, bo głupota to by była. Ale wkłady przepłukane, więc mam nadzieję, że Armagedonu za 3 tygodnie tutaj, czy też, bo ja wracam dopiero do Oslo 29 lipca, więc za miesiąc mam nadzieję, że nie zostanę tutaj, wiecie, Armagedonu pod tytułem krasnale wyłażą z akwarium, albo że nitki pożarły ryby, nie? Mam nadzieję, że do czegoś takiego nie dojdzie. I tyle. Tym optymistycznym akcentem chyba zakończę dzisiejszy odcinek. Życzę Wam również miłych wakacji, spokojnych wakacji i mam nadzieję, że po urlopach, po wakacjach zobaczymy się co najmniej w takim samym składzie jak teraz. Tak więc jeszcze raz dzięki, pozdrówka, najlepszego i do zobaczenia za miesiąc. Trzymajcie się, cześć.